Dobra, leci. O! Dobra, idziemy. No i do... O, nasi liczący twardzi. Ten z lewej się bardziej zna na ptakach, ten z prawej trochę mniej. Ale to z Gryfina to wiadomo.
Dobrze mówię.
Jak tam wrażenia, panowie?
Dobrze jest, jest dobrze.
Tylko nie przeklinać, bo to pójdzie w internet. Czołgu jakieś ciekawe gatunki dzisiaj zaobserwowałeś?
Pawie były z rana, ale poza tym...
A, no to pawie to taki standardowy. Fale mamy dzisiaj całkiem sporo. Chciałbym jakieś ptaki nagrać. Są na tym transekcie w ogóle? O kur... O, leci lodóweczka. Nie wiem, czy będzie widać. Ale leci tu przed nami.
O!
No.
No, nie ma?
Snapshot był, przecież mówiłem, nie?